Openingi to zazwyczaj 90-sekundowe zestawienie muzyki i wizualiów mające wzbudzić zaciekawienie i ekscytację nadchodzącym odcinkiem. Często włożone jest w nie sporo wysiłku i zawierają mnóstwo detali, które nie zawsze są doceniane, bo sporo osób przewija openingi po ich pierwszym odsłuchaniu, jak ty to możesz zrobić z tym. Witam wszystkich serdecznie, tutaj alajw, nowy członek Animedii i dziś zaprezentuję wam analizę pierwszego openingu JoJo's Bizarre Adventure Stone Ocean, zatytułowanego bardzo kreatywnie Stone Ocean. Openingi JoJo w szczególności wypełnione są odniesieniami do wydarzeń z przeszłości i przyszłości serii, więc na pewno będzie co omawiać. Ten film jest podzielony na dwie części. W pierwszej będę nawiązywał jedynie do wydarzeń z pierwszych 5 części JoJo i pierwszych 12 odcinków Stone Ocean, w drugiej będę analizował opening w kontekście całości Stone Ocean. Możecie obserwować więc, czy nie zbliżamy się do terytorium spoilerów poprzez to, jak podzielony jest pasek buforowania, lub możecie po prostu czekać, aż dam wam znak na ewakuację. Na sam start opening przedstawia swój zamysł, którym jest podążanie za nicią Jolyne i przedstawianie wszystkich lokacji, w których dochodzi do ważnych wydarzeń i konfrontacji. Pierwszą taką lokacją jest furgonetka, w której Jolyne oraz Hermes wraz z kilkoma innymi skazanymi są transportowane do Green Dolphin Street Prison. Możemy zobaczyć, że Jolyne używa swojej nici, aby słyszeć konwersacje strażników z przodu pojazdu, co jak wiemy z anime, robi nieświadomie. Wnętrze pojazdu jest przepełnione przeróżnymi graffiti i w sumie nie tylko pojazdu, cały opening jest przepełniony graffiti. Niektóre z nich nawiązują do poprzednich części JoJo i nie mają nic wspólnego z wydarzeniami dziejącymi się w części szóstej. Inne są małymi ukłonami w stronę Stone Ocean i jeszcze inne nie mają żadnego znaczenia lub ich znaczenia nie udało mi się odszyfrować. Wewnątrz furgonetki możemy zobaczyć zamek Bucciaratiego, napis Lucky Land nawiązujący do Lucky Land Communications, studia, w którym Araki oraz jego asystenci tworzą mangę JoJo, oraz 6 gwiazd reprezentujących 6 protagonistów z gwiazdą z promieniami wskazującą na najnowszą w tej roli Jolyne Cujoh. Podążając za nicią możemy zobaczyć przystojnego strażnika, czy jak nazywany jest w mandze, strażnika wyglądającego jak Tom Cruise. Następnie dane jest nam zobaczyć miejsce akcji nadchodzących wydarzeń oraz kartę tytułową. Motyl z loga zaczyna lecieć ku więzieniu i nić podąża tuż za nim, wskazując, że motyl symbolizuje Jolyne. Pierwszą rzeczą, jaką widzimy po wleceniu do więzienia, jest 28 sylwetek. Pomarańczowy kolor oraz łańcuchy służą oznaczeniu więźniów, kiedy niebieski kolor kajdanki i pistolety symbolizują strażników. Po tyle głowy oraz objętości tyłka zgaduję, że jest to sylwetka John Gali A wklejona 28 razy, nawiązując do kilkukrotnych starć z tą postacią w snach. Przechodząc przez kraty trafiamy do celi Jolyne, gdzie po raz pierwszy spotkamy głaz. Na biurku możemy zaobserwować kołowrotek, w którym Jolyne jest zmuszona biegać, będąc ubrana w szczura. Sam szczur jest widoczny po opuszczeniu tej sceny i w formie dysku spada na motyla, nawiązując do losu Jolyne w arku Goo Goo Dolls. Po tym przejściu widzimy kolejną scenę z tego arku, tym razem mającą miejsce w krótkim korytarzu, w którym aktywowany zostanie alarm, jeżeli kamery spostrzegą coś, co przekracza wysokość poręczy. W przypadku włączenia się alarmu straż ma prawo strzelać do każdej osoby znajdującej się w tym miejscu. I mimo że nigdy to miejsce nie miało, widzimy hipotetyczną sytuację, w której Jolyne unika linii ognia straży, wciąż będąc pod efektem działania Goo Goo Dolls. Na ścianie widzimy battle, najprawdopodobniej nawiązując do Battle Tendency nazwy drugiej części JoJo.
Jump, nawiązując do magazynu, w którym JoJo rozpoczęło swoją publikację, Weekly Shonen Jump, oraz Ultra, nawiązując do magazynu, w którym JoJo wychodzi obecnie, Ultra Jump. Na końcu korytarza widzimy wisiorek, który Jolyne otrzymała od swojego ojca i który w tym miejscu zdołała odzyskać. Następnie są nam przedstawione postacie poboczne, strażnik Loco Baroko oraz jego pomagierka Charlotte, która w samym anime jest różowa, a nie zielona, strażniczka przeprowadzająca kontrolę osobistą Jolyne, więźniarka serwująca jedzenie, która nauczyła Jolyne reguł dotyczących rezerwacji telefonów, cztery więźniarki, które brały udział w poszukiwaniach z Jolyne i Hermes, z których nazwana jest jedynie Atro. W tle możemy po raz pierwszy zobaczyć wizerunek Guess oraz śmietnik, w którym chowa się Emporio. Następnie Atro ponownie wkracza na ekran, tym razem w 3D, wskazując, że to ciało jest teraz zamieszkane przez Foo Fighters. Nasz plankton biegnie zapozować z Jolyne oraz Hermes, odtwarzając w ten sposób okładkę czwartego tomu. Na ścianach można znaleźć graffiti z JoJo, Bizarre Adventure i Stone Ocean, które wspólnie dają nam pełną nazwę owego sezonu. Trójka bohaterek jest przeniesiona przez szczelinę w ścianie do ducha pokoju, w którym po raz pierwszy w openingu widzimy Emporio, Weather Reporta oraz postać, której imię jeszcze nie zostało ujawnione. Na klawisze fortepianu w pokoju spadają różnego rodzaju przedmioty, nawiązując do prezentacji mocy Weather Reporta. Pierwszym, podobnie jak w oryginalnej scenie, jest pisak, który jak możemy zobaczyć należy do samego Hirohiko Arakiego, twórcy JoJo. Reszta przedmiotów to odniesienia do poprzednich części. Łopata SPQL dzierżona przez Liki Lajuka w Golden Wind, znak nakazu skrętu w lewo, którego Dio chciał użyć do odcięcia głowy Jotaro w Stardust Crusaders. I tu mamy mały problem. Widzicie, niełatwo jest zidentyfikować coś tak mało istotnego jak ołówek, ale biorąc pod uwagę, że następne dwa przedmioty, które są nam ukazane, to lalka Eriny z Phantom Blood i Walkman Josepha z Battle Tendency, skłaniam się ku stwierdzeniu, że ołówek musi nawiązywać do kogoś z Diamond is Unbreakable. A kto byłby lepszym kandydatem niż Rohan Kishibe? Postać z największą ilością spin-offów, własnymi owami i własną serią live action. Nawet jak kolorówka nie jest identyczna, naprawdę ciężko mi wierzyć, że ta postać nie jest w żadnej formie obecna w tym openingu, dlatego przypiszmy ten nieszczęsny ołówek Rohanowi i ruszajmy dalej. W tle możemy zobaczyć sok pomarańczowy spożyty przez Emporio, kiedy ten pokazywał działanie swojej mocy. I na ścianie widzimy symbole Josuke. Nić zabiera nas przez otwór i nagle znajdujemy się na spacerniku, w którym doszło do zakładu. Pieniądze spadające z nieba przedstawiają, o co toczy się gra, piłki baseballowe to przedmiot, który bohaterki muszą sobie podawać i piłki do kosza nawiązują do tej jednej piłki, która leciała w stronę Jolyne i przez którą prawie przegrała zakład. Jeżeli tego nie pamiętacie, to dlatego, że miało to miejsce jedynie w mandze. Przez okno trafiamy do pokoju wizyt, gdzie widzimy Jotaro. Podejrzane krople należą do White Snake'a. Obrót pokoju ma odzwierciedlać ich efekt zaburzenia rzeczywistości osób pod wpływem tej substancji. Przez ułamek sekundy możemy zobaczyć też Manhattan Transfer. Na ścianie widzimy słowo Crazy i Diamond, będące nawiązaniem do Crazy Diamond, Igiego oraz czereśnie, które mogą nawiązywać do tego jedynego odcinka, gdzie Kakyoin jadł w podejrzany sposób. Gwiazda na plecach Jotaro staje się gwiazdą na niebie, w stronę której dwójka bohaterów patrzy za krat, definiując ich cel wydostania się z tego miejsca, co jest podkreślone przez kolejne ukazanie się naszyjnika, który wysyła dane lokalizacji fundacji Speedwagon. Cel Jolyne szybko się jednak zmienia, kiedy widzi dysk należący do jej ojca znikający w bezdennej otchłani, co oczywiście odnosi się do kradzieży dysków Jotaro. Kiedy dysk spada w otchłań, wyłaniają się bąbelki mające litery C, T, G i Delta. Jest to szyfr znaków znajdujący się na całym ciele White Snake'a. Sam w sobie jest nawiązaniem do zasad azotowych, cytozyny, tyminy, guaniny i adeniny, które wchodzą w skład DNA. Tylko Araki zamiast A rysuje delty. Poza śluzem i dyskami te litery są jedynym śladem po White Snake'u czy Puccim w całym openingu.
Widzimy, jak Jolyne rozpacza utratę ojca. Szybko jednak wraca do siebie, tym razem zdeterminowana bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, po czym po raz pierwszy możemy zobaczyć Stone Free w pełnej okazałości. Jeżeli ta scena wydaje wam się znajoma, to dlatego, że jest nawiązaniem do pierwszego openingu Stardust Crusaders Stand Proud, w którym możemy ujrzeć, że podobnie jak Jolyne, Jotaro również ma moment słabości, gdzie klęka od ciężaru pokładanej w nim nadziei i oczekiwań pokonania dawnego wroga Joestarów. Tak samo jak Jolyne wstaje na nogi i przywołuje Staro Platinum, gotów na wszystko, co go czeka. Jotaro i Jolyne patrzą w inne kierunki. Kiedy Jotaro musiał przemierzyć połowę świata, aby znaleźć Dio, Jolyne wraca do więzienia, aby znaleźć wroga, który się w nim kryje. Obie postacie walczą też o ten sam cel, powrót do zdrowia swojego rodzica. Dla Jotaro była to Holly, dla Jolyne jest to Jotaro. Co jest też reprezentowane tym, że mimo patrzenia w przeciwne kierunki, obie postacie znajdują się po tej samej stronie ekranu. Bohaterki wlatują w następną scenę w pozach wziętych prosto z alternatywnej strony tytułowej 54 rozdziału, który swoją drogą nie został jeszcze zaadaptowany w anime, który pokrywa na chwilę obecną pierwsze 50 rozdziałów. Bohaterki biegną przez deszcz naszyjników, dysków, pocisków i piłek baseballowych. To tu widzimy Hermes po raz pierwszy korzystającą z mocy Kiss, pozwalającej jej sklonować wszystko, na co naklei swoją naklejkę. Widzimy również sylwetkę prawdziwej formy FF, zanim wyłania się z wody w nowym ciele i prezentuje swój planktonowy pistolet. Jolyne przybiera pozę ze strony tytułowej 72 rozdziału, tylko obróconą o 180 stopni. Śrubki i nakrętki lecą w stronę kamery, przenosząc nas w miejsce walki z Lang Wranglerem, które następnie przychodzi w miejsce walki z FF, gdzie widzimy Jolyne biegnącą po wodzie, wykorzystując most z nici, który z jakiegoś powodu jest niewidoczny. Plankton wyskakujący z wody przemienia się w dysk, wyjawiając pochodzenie tajemniczego organizmu. Nagle znajdujemy się w stodole, w której Whitesnake przechowuje swoje dyski, dla których nie ma użytku. Na ścianie możemy zobaczyć stand Narancii Aerosmith. No, no, no i yes, yes, yes i jest najprawdopodobniej nawiązaniem do walki z młodszym Darbym ze Stardust Crusaders. I możliwe, że 1868 odnosi się do roku, w którym rodził się Jonathan Joestar. Nić Jolyne w końcu łapie dysk, wskazując, że zdołała odzyskać przynajmniej połowę tego, co zostało od Jotaro wzięte. Nić ciągnie się dalej, formując gwiazdę, z każdą linią ukazując nam urywek przeszłości. Widzimy kamienną maskę oraz Dio, czerwony kamień Aja, porażkę Vanilla Ice'a, diament, w którym odbija się Stray Cat, Harvest, Sheer Heart Attack, Echo Sack 2, The Hand i Crazy Diamond i wreszcie strzałę nadającą standy z Golden Wind. Ukończona gwiazda ujawnia znamię Joestarów na plecach Jolyne, która zwrócona tyłem do swego ojca zmierza dla niego na własną przygodę. Jolyne opiera się o kraty, być może rozmyślając o wszystkim, co do tej pory przeżyła. Kiedy motel wydostaje się na wolność, ona otwiera oczy, gotowa kontynuować swoje poszukiwania. Tyle mogę wam powiedzieć na temat openingu Stone Ocean bez wydawania się w spoilery. Jeśli nie znacie całości historii części szóstej JoJo, bardzo odradzam oglądanie dalszej części tego filmu. No więc, powiedzmy sobie, co naprawdę ta ostatnia scena oznacza. Motel, jak już mówiłem, symbolizuje Jolyne. Kompletnie wylatując z więzienia, wskazuje, że akcja historii w pewnym momencie wyjdzie poza jego obszary i przeniesie się w inne części Florydy.
Jeżeli spojrzymy na pomarańczowe sylwetki więźniów, możemy zobaczyć na nich numer identyfikacyjny więźnia. Początkowo myślałem, że można potem rozpoznać, czyja to sylwetka, ale jak się okazało, MA152403 należy do nikogo innego, a Weather Reporta. Scena z 28 sylwetkami jest też jedyną, w której numer więźnia jest czytelny. Ale biorąc pod uwagę, że na każdej innej sylwetce również widnieje JoJo, jestem przekonany, że każda sylwetka ma ten sam numer. Dlaczego akurat numer identyfikacyjny Weather Reporta? Pewnie dlatego, że jest on bardzo ważną postacią w tej historii. Jest bratem Enrico Pucciego i to jego umiejętność ostatecznie jest w stanie go pokonać. Poza Jolyne to on gra w tej części największą rolę, co twórcy postanowili odzwierciedlić w ten właśnie sposób. Wracając do 28 sylwetek, wspomnę też o teorii, że mogą one symbolizować 36 grzeszników potrzebnych do osiągnięcia drogi do nieba. Ich liczba nie do końca się zgadza, ale rozumiem, że tę scenę można też w ten sposób zinterpretować. W długim korytarzu widzimy Mirchi Mueller, użytkowniczkę Jailhouse Lock, która nawet się nie pojawia w pierwszych 12 odcinkach. Mimo to postanowiono ją w openingu uwzględnić. Hermes używa Kiss na pocisku, co może być nawiązaniem do ostatniego arku, gdzie Hermes używa naklejek na pociskach Emporio, aby uciec przed Puccim po aktywacji Made in Heaven. Przez cały opening możemy zobaczyć w tle tęczę, będąc najprawdopodobniej nawiązaniem do zapieczętowanej mocy Weather Reporta Heavy Weather, która bez jego interwencji tworzy tęczę zawierające przekaz podprogowy, zamieniający ludzi w ślimaki. Jak ja kocham Stone Ocean. Jeżeli wy też je kochacie, mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać moich analiz przyszłych openingów szóstej części JoJo. Mówił dla was alajw. Pa, hej i do usłyszenia w przyszłych filmach.